Takich miejscówek to tu jest sporo, gdzie można ponoć te rybki kupić. Dzisiaj przyjechaliśmy specjalnie o dziewiątej, bo wczoraj byliśmy o szesnastej i się nie udało. I chcemy kupić mule. Zobaczymy, czy nam się to uda zrobić. Hello. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, bo my Polacy.
Vi Polacy, a ja Hrvat.
My Polacy. <laughs> Super. Czy możemy kupić te dalie? Nema. A tam dalej?
Možete, možete probat vidjeti, možda imaju.
Ma? Ale to w każdym takim innym może...
Da.
Dobra, dziękujemy.
Jeszcze tri imaju.
Może być, ale dlatego, że wy sprzedaliście już, czy co?
Da.
Już sprzedane.
Aha. Czyli trzeba...
Prodane.
Prodane. A od której godziny się handluje tym? Kupić od której godziny?
Od sedme.
O siódmej.
Da, sedme, osme.
Mhm.
Dzięki.
Ja.
Miejscówka druga, podejście drugie. Chociaż po drodze tam jeszcze coś innego minęliśmy. Ale zobaczymy, czy nam się uda tutaj kupić. Chociaż ludzi nie widać żadnych. Furmany stoją. O Jezu. Aha, chłop jest, ale w, w tym, chłop jest w polu. No. No bo tam jest jakaś łódka, a tutaj nie ma nic. Ale urządzenia są niezłe, co? Do płukania tego wszystkiego.
Mhm.
Widzisz gdzieś, żeby było zatopione coś? Nie ma.
Nie.
W jakichś skrzynkach albo w czymś. Nie ma. Dobra, to idziemy dalej. Obczajać. A tam dalej ktoś jest? W ogóle? Też łódki są, ale ludzi nie widać żadnych.
Też nie ma.
Chodź, ty, może przejdźmy tutaj, zobaczymy sobie, czy tam w ogóle da się przejść brzegiem, żeby nie jeździć.
To wracamy do sklepu.
Przyznaję, że tego nie widzieliśmy w ogóle, bo to leży na glebie, chociaż parę takich jest yy, tablic, że tutaj handlują tym. No ale tu nikogo nie ma. Chopy albo poszli gdzieś, pomiędzy siódmą a ósmą ponoć sprzedają te rzeczy. Chopy poszli gdzieś, to tutaj jedyna łódka jest gdzieś tam, coś tam robią w odległości wielkiej. O, to tych widać, że tam coś pływają. A tutaj, a tutaj to już nie. O, to jest ten drugi maslenicki most, ten tutaj, taki nowy, bo tamten pierwszy jest czerwony, co tam ludzie robią bungee jumping. A to jest drugi, więc mamy gdzieś koło dziesięć kilometrów od miejsca, gdzie kimamy, do miejsca, gdzie można kupić świeże muszle, tylko że nikogo nie ma, od kogo można by kupić. O, moja żona tam sobie siedzi, znaczy stoi.
Robimy podejście trzecie, ostatnie po te małże. Mam nadzieję, że się uda. Jest szósta czterdzieści sześć. Zobaczymy, czy, czy pan nie oszukiwał mnie przypadkiem, że pomiędzy siódmą a ósmą można sobie kupić. Chyba że mi powie, że już sprzedał wszystko, albo że po prostu ma nieurodzaj. Jestem strasznie napalony. Wczoraj kupiłem, wczoraj kupiłem oliwę, wczoraj kupiłem czosnek, wczoraj kupiłem pietruszkę, a w zasadzie to dzisiaj mamy się zawinąć stąd o jedenastej, czy do jedenastej, więc muszę jechać, ugotować, zjeść i zapakować się, żeby stąd zniknąć. Może się uda. Dzień dobry.
Dobry.
My znowu dzisiaj.
Ja sam Hrvat.
Dzień dobry. Ja jestem Polak.
Ej, dobro, lijepo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Da, da.
Czy, czy dzisiaj, czy dzisiaj możemy kupić dalię?
Dobro, dobri. E, može.
Ale my nie dużo chcemy. Z pół kilo?
Kolik?
Kilo.
Pół kilo, pół kilo, pół,
Po,
Pol kila.
pół.
po kile.
Ne može. Daj mu pol kila.
To dla mnie, dla mnie tylko, bo oni nie jedzą.
Njemu je dosta pola kile. Da, da.
Daj mu pol kila, nek ide u Poljsku, nek se moli Bogu.
Daću ja vama pola kile, dati. Dajte vi meni.
I to...
Koji si ti Poljak?
<laughs> Bo ja mógłbym mówić, mógłbym mówić po angielsku.
E, Poljak! Neću ja englesku.
To... No właśnie.
Ja sam Hrvat, a ti Poljak.
Po, tak, i się dogadamy.
E, more na arapski?
<laughs> Nie, to ja nie.
E, jebi ga.
To po arabsku nie.
Evo ga. Ajde.
Ile mam zapłacić?
Sve lijepo pozdravite u Poljskoj.
Nie, ile mam zapłacić?
Sve katolike.
My, ja nie jestem katolik. Ja nie jestem katolik.
Nisi katolik.
I on, on je iz
Nie.
Ja
Rusije do... Nemojte mi reći, potirat ću vas onda iz Rusije.
To to nie wiem, co to znaczy. Za szybko.
Bolje da ne znate.
Ile mam zapłacić? Ile?
Nemojte, nemojte.
Ale to przecież...
Ajde, to mi je krenulo odmah ujutro, ranom zorom i dobro.
Evo danas se sa Marije cijeli dan bili.
To dziękujemy bardzo.
Danas lijepi pozdrav.
Po, pozdrawimy, ale Kraków wtedy.
Evo. Da, da, druge godine ćete doći.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Zdrówka życzymy, do widzenia.
To, to jest droga, tędy się gdzieś mniej więcej ciągnie. Tu, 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 tu. Tutaj się za, zaczyna miejscowość Modric się nazywa, jak Luka Modric, ale nie zapytałem, czy to od niego, czy od tego nazwiska. Tylko że to jest to wszystko zawinięte, tego nie widać. Tutaj byliśmy przed chwilą, czyli tutaj kupiliśmy te małże. Tutaj, gdzie te białe bojki są, zaraz zrobię przybliżenie, tutaj u nich kupiliśmy te małże, czyli byliśmy tam trzeci raz dzisiaj. Tutaj są następne bojki, tutaj są następne bojki, a tam dalej jest, jedzie się do Starigradu, chyba jest jakieś jedenaście kilometrów stąd. No i do, tych, do tego Parku Narodowego, gdzieśmy się męczyli, gdzie ta ścieżka Winnetou jest. Teraz przybliżenie, chociaż było widać przecież z tamtej strony, jak to wygląda. No ale gdybyście chcieli, to na pewno postaram się wkleić adres tutaj.
Gdzie, gdzie to można kupić. Siódma, ósma, żebyście nie jeździli dwa razy. I y, może się załapiecie tak jak my, <laughs> żeby dostać małże z Afriko. Przecież widziałeś te muszelki już kiedyś. To jeszcze takie malutkie są, popatrz. Koło tego. I duże, i małe. Pięknie to wygląda. Dobra, idziemy to wyszorować, spróbować. Jakieś liny i oni te, może te liny wymieniają co jakiś czas, bo inaczej to by musieli, wiesz, jak te, te mule zjedzą to. Robota jest dosyć ciężka i nieprzyjemna. Tyle zostało farfocli po tym, po czyszczeniu. To są części liny, jakieś białe coś, co jest poprzyklejane, jakieś kamyczki, jakieś dziwne rzeczy. No i, no, no i to wszystko wyląduje w garnku za chwilę. Oby było smaczne. Mniej więcej taka ilość y, pie, pietruszki kosztowała euro. To jest opakowanie do niej. Tylko w jednym miejscu znalazłem, więc nie miałem zbyt wielkiego wyboru. Czosnek jak czosnek, też chyba cztery główki kosztowały euro, e, erło, erło, jedno erło. I gdzieś tu jeszcze mam oliwę, ale nie wiem gdzie. Oliwa. Tą oliwę, znaczy akurat nie tą, którą ja, z której ja będę korzystał, ale oliwę tutaj dwa domy dalej chłop sprzedaje. Razem z ziemniokami, których nie wiem w sumie gdzie on je uprawiał, tutaj wszędzie jest kamień. No ale tą oliwę to chyba może następnym razem Z, postaram się wziąć za nabyć. Tutaj jest główka czosnku cała. No do tego jeszcze dodamy za chwilę białe wino. Aha, nie, najpierw jeszcze pietruszkę i potem białe wino. Dobra, niech się podsmaży. Aha, można najpierw pietruszkę. Sobie widzę, będę miał z głowy. Cyk, pietruszeczka, ale jej nie będę podsmażał, tylko chcę ją udusić. Do tego ładuję od razu mule. Proszę bardzo, białe winko, też stąd. Zielony sylwanat, sylwanat. I dusimy. Pod, pod przykrywką, tylko nie wiem, gdzie mam przykrywkę. Otwierają się, otwierają się. Nałożyć ci, czy sam sobie nałożysz?
Nałożę.
No taki wodny smak ma, rybny. Czuć, że świeże. Znaczy tak naprawdę to bez szaleństwa jakiegoś, jeżeli chodzi o smak tego, nie?
Jeszcze nie spróbowałam.
Ale dobre jest z tym sosem i wiesz, z czymś. Powinna się delektować. Tyle zachodu.
No.
Trzy razy jeździć, żeby kupić. Potem, wiesz, szorowanie tego wszystkiego. Ale ci powiem, że w sumie to nie ma jakiegoś takiego mega szału. Na pewno jest inny smak taki, wiesz. U nas jakby takiego czegoś no, morskiego to nie, nie za bardzo, bo jak nawet ryby kupisz, no to morska ryba tak nie smakuje. U nas?
Masz tam jeszcze jakiś jeden?
Mam, dużo.
Taki mały jakiś.
Nie no, małych to nie mam. Różnych mam.
Ale otworzony. Coś tam na tym może. Garku.
Nie powiem, żebym się jakoś najadł szczególnie tym, ale zjadłem jakoś tam nie za wiele. Tylko że mięska to widać ile było. No, no tyle jest takiej muszli. Więc trzeba jakimś chlebkiem, bagietką se zajeść. Ale myślę, że można też dodać do tego po prostu warzyw. I warzywka wtedy se udusić w takiej słonej wodzie morskiej. Super.